Siemanko, z tej strony wollyttv, a w dzisiejszym filmie opowiem Wam, czym jest Project Diablo2 i co należy zrobić od samego początku, aby w tą grę zagrać. Ale zanim przejdziemy do treści materiału, jeżeli chcesz widzieć więcej filmów na temat Project Diablo2 i innych gier ARPG, serdecznie zapraszam do subskrypcji tego kanału oraz postawienia lajka. I przejdźmy do materiału. Więc tak, Project Diablo2 jest to fanowska modyfikacja do klasycznego Diablo 2 z dodatkiem Lord of Destruction, która nadal bazuje na oryginalnym Diablo 2, ale została mocno zmodyfikowana w myślach o endgame'ie, lepszym balansie, handlu. Najważniejsze cechy PD2 to jest sezonowe resetowanie lig, podobnie jak w Path of Exile, z nowym balansem i wyzwaniami dla graczy, nowe umiejętności, zmodyfikowane drzewka klas i przedmioty, znacznie lepszy balans klas i buildów niż w oryginale, rozbudowany endgame, podobnie jak w Path of Exile mamy tutaj system map, bossów, lepszy interfejs, system loot filtrów i quality of life, takie jak currency stash tab z możliwością podpięcia sobie Affinity, jak w Path of Exile. I przede wszystkim to, że w grze nie znajdziecie czegoś takiego jak pay to win. Nie ma żadnych mikrotransakcji, projekt jest tworzony i rozwijany przez społeczność. I teraz tak, jak zagrać w Project Diablo 2? Przede wszystkim musimy kupić Diablo 2 plus dodatek Lord of Destruction. Kupić klasyczną wersję gry. Diablo 2 Resurrected niestety nie będzie. Jeżeli posiadasz Diablo 2 Resurrected, niestety nie będziesz miał możliwości zagrania w Project Diablo 2. Więc tak, możemy skorzystać z głównej strony Blizzarda, battle.net, przejść sobie do Diablo 2 Resurrected, a następnie klikamy w klasyczne gry, no i mamy tutaj odniesienie do Diablo 2 i Diablo 2 Lord of Destruction. Jeżeli nie chcesz korzystać ze strony Battle.net, zawsze możesz odpalić sobie inną stronkę z kluczami do gier, taką jak na przykład Instant Gaming, gdzie Diablo 2 i Diablo 2 Lord of Destruction dostaniesz na pewno w niższej cenie. I co? Jeżeli mamy kodziki, tak jak ja zrobiłem to, klikamy sobie na swój nick na Battle.necie, realizujemy kod, wpisujemy te dwa kody, które dostaliśmy i gry zostaną dołączone do waszej biblioteki. Jeżeli będziecie mieli taką sytuację jak ja, gdzie w aplikacji Battle.net nie będziecie widzieli tych gier w My Games Installed ani Favorites, Odsyłam Was do strony supportu, gdzie mamy dokładnie opisane, co należy zrobić, aby zainstalować Diablo 2 na PC. Pobieramy instalator 1, instalator do dodatku Lord of Destruction, a następnie zgodnie z krokami instalujemy. Przy instalacji należy wykorzystać kody, które dostaliście przy zakupie gry. To będą te same kody, których użyliście do realizacji na stronie Battle.net. Kiedy już to zrobicie, należy wejść na stronę projectdiablo2.com, przejść do zakładki Game, Download i pobrać instalator do projektu Diablo 2. Aby w ogóle zagrać, musimy zainstalować Diablo 2 i Diablo 2 Lord of Destruction w języku angielskim, dlatego że Project Diablo 2 nie posiada spolszczenia. Kiedy już zainstalujemy sobie Diablo i Diablo 2 Lord of Destruction i pobierzemy instalator do projektu Diablo 2, wybieramy Destination Folder, taki sam jak w przypadku Diablo 2 Lord of Destruction i instalujemy. Ważne, żeby stworzyć game account, dlatego że jeżeli użyjecie konta, stworzycie sobie konto na stronie, in-game account nie zostanie utworzone i należy je stworzyć osobno. Tak, jeżeli chodzi o to, będziecie później mogli skorzystać z skrótu na pulpicie, aby uruchomić sobie launcher projektu Diablo 2. Po zalogowaniu się, jedna fajna naprawdę moim zdaniem rzecz to jest system loot filtrów. Jest to bardzo pomocne narzędzie, które pomaga odfiltrować śmieci, szybciej zdobywać wartościowe przedmioty, podobnie jak w innych hack and slashach czy grach z rodzaju ARPG. Więc tak, Project Diablo 2 Launcherze mamy dostępnych kilka predefiniowanych filtrów dostarczonych przez społeczność, ale możemy również stworzyć sobie samemu loot filter i dodać go w odpowiednim miejscu. Więc aby to zrobić, należy wejść do lokalizacji, w której zainstalowaliście sobie Diablo 2, następnie wchodzimy w folder Project Diablo 2 i Filters i plik dodajemy w folderze Local. I kiedy odświeżymy sobie w launcherze, będziemy mieli filterek dostępny do wykorzystania. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeżeli <laughs> dotrwaliście do tego momentu, zachęcam do zostawienia lajka i komentarza dla podbicia zasięgów. Bardzo serdecznie dziękuję. Do zobaczenia na streamach wollyttv na Twitchu. Trzymajcie się. Na razie.